Dzisiaj chciałem odpłynąć w rejs, ale potrzebowałem pomocnika, więc poszedłem do Jeremiego, ale nigdzie go nie widzę, więc zaraz sobie weźmiemy, zobaczymy, gdzie on jest. W ogóle i mam też wędkę, bo pomogę mu wyjść z łóżka, jeżeli pewnie leży. A 100% leży i śpi. Wiedziałem. Jeremi, wstawaj! Wstawaj, bo cię wyciągnę stąd.
O Jezus, co ty?
Dobra, mam go, mam go, złapałem go! Za zęba, za zęba, chodź tu.
O, o Boże, stary, czemu ty mnie budzisz? Co się stało?
No, będziesz moim pomocnikiem na statku! Ja będę płynął.
Ty wiesz, co mi się śniło, stary?
Będziesz moim majtkiem, znaczy...
Oj, wiesz, co mi się...
Założysz majtki na głowę.
Ale stary, mi się właśnie śniło, że ty byłeś z majtkami na głowie, stałeś dokładnie na samym czubku tego kościoła.
Poczekaj, ale majtek to ten, co ma majtki na głowie na statku.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No tak, ale...
I to ty będziesz!
Nie, no weź, stary, odczep się ode mnie, sam sobie zakładaj gacie na głowę i idź na te statki, daj mi spać, człowieku.
Tak. Nie, no chodź, pomożesz mi, mimo wszystko.
Aaaa.
Zrobimy to, co trzeba zrobić, czyli pojedziemy na statki. Chodź.
Dobra, jedźmy na te statki, stary, wiem, no niedzielny grill na łódce na Mazurach, stary, weź ty już naprawdę.
No, dawaj, dawaj.
Coraz dziwniejsze pomysły masz.
Nie, musimy to zrobić, chodź. Ale nie, poczekaj, co ty robisz?
No co, gdzie my idziemy?
Jak chcesz być prawdziwym człowiekiem od statków, to trzeba się przebrać, bo idziemy w ogóle jest teraz tak ciepło. No ciepło jest to, nie? No to jest za gorąco.
Dobra, stary.
Gdzie ty masz tu jakieś miejsce do przebierania się? Garderobę mi pokaż.
Garderoba, stary, czekaj, tutaj, gdzie, o, tu jest, masz garderoba, garderoba.
Garderoba.
Gdzie tu była, stary?
Nie.
Zapomniałem, gdzie ja tu miałem garderobę? No nie!
No dobra, już mam garderobę.
Zniknęła mi garderoba.
Mam. To ty się przebierz gdzieś tam, gdzie chcesz.
Gdzie masz?
Ja się przebieram. Pożyczę od ciebie ten. Dobra, widzowie, nie podglądajcie teraz, ale teraz... Przebierz się też, bo ciepło jest. Tak jakbyś się przebrał, jak jest w lato. Dobra, widzowie.
Dobra, stary.
Jest ciepło, to przebieramy się tak, jakby się przebierał każdy, kto mówi, że jest ciepło. Czyli tak. Ideolo.
Nice.
No. No i to jest to, co trzeba robić, jak jest ciepło. I tak możemy lecieć jako kapitan statku. Ej, a może jeszcze tylko jakaś czapeczka na przykład taka kapitana statku by była. <gasps> Tak jest, to by było najlepsze. Dobra, to bez. Dobra, Jeremi, gdzie ty jesteś?
Czekaj, stary, już prawie... O, jestem majtkiem!
Aha, okej.
Stary, zobacz.
Okej, ty wyglądasz mi jak stary na rybach. Znaczy, ten, nieważne.
Chyba twój stary na rybach.
<laughs> Dobra, <laughs> nieważne, nic nie mówiłem.
Stary, co robi twój stary na rybach?
<laughs> W ogóle to wyglądasz jak na rybach byś był.
No bo przecież płyniemy statkiem, stary. Wyciągasz mnie, to przynajmniej połowimy ryby. No idziemy.
Zasuwamy. Ale trzeba zrobić, jeszcze zdobyć prowiant, zanim wyruszymy. Chodź.
A, stary, my... Dobra, myślałem, że będziemy łowić ryby, a ty...
A w ogóle widziałeś, jak ja wyglądam?
No stary, wyglądasz...
Jest tak gorąco, że mogę sobie biegać w samych gaciach.
Kurczę. No stary, wyglądasz, powiem ci, że naprawdę tutaj...
<laughs> Gorąco.
Gorący chłopak, wszystkie dziewczyny się oglądają za tobą, stary.
<laughs> O, nie no. Klata jak u pirata. <laughs> No.
Klata pirata, o nie!
No.
Sześciopak, pokaż, stary, sześciopak, czekaj, pokaż ten sześciopak, pokaż, stary.
No.
O Jezu, napnij, dawaj, napinaj sześciopak.
Napinam.
No idealnie.
Ej, tu nie ma, zaraz pójdę po prawdziwy sześciopak. Gdzie są sześciopaki?
Dobra.
Czekaj.
Jako prawdziwy pirat trzeba wziąć energetyka na morze. Ja bym kole wziął na morze. Co jeszcze na morze?
Dwa bułki.
Wodę? A to wodę będziemy mieli wszędzie wokół, to po co mi tu woda?
Stary, jabłko trzeba brać, bo dostaniemy...
Patrz, wody nie ma co brać, bo wodę będziemy mieli wszędzie dookoła, więc tam szklaneczką sobie za burtę weźmiesz, nabierzesz trochę wody do herbatki, jak lubisz jakąś meliskę. Lody? Lody weźmiemy do ochłody. Chrupki? Weź chrupki.
Chrupki, dobra, stary, biorę chrupki.
I batony ten, jakieś energetyczne. To też żebyś miał siły wiosłować, będziesz miał siły wiosłować.
Dobra, stary, ale nie ma pani, jak my zapłacimy za to?
O.
Daj, stary, nie ma pani kasjerki, jak my zapłacimy?
<laughs> Ej, dobra, chodź jeszcze weźmiemy obiad.
Jaki... My to ukradliśmy, stary, tam nie było pani kasjerki. Możesz się ogarnąć?
Nie, to jest ten, ja tam zbliżeniowo ten, tyłek podstawiłem.
No, stary, nie, wiesz co, ja nie wiem, jakie ty masz zwyczaje na tej swojej łodzi, ale to chyba zły pomysł, żebym płynął.
<laughs> Dobra, nie marudź mi tu, nie marudź mi tu. Dobra, bierz coś teraz stąd jeszcze.
Dobra, stary, co?
Nie wiem, coś na obiad, weź coś ugotuj dobrego.
Dobra, mamy tu jakieś klopsiki i ten, i szyneczkę.
No dobra, no idealnie. Myślę, że to by pasowało powoli. Myślisz, że wszystko będzie...
Dobra, stary.
Co?
No lecimy na ten rejs!
Ale... A! Ty!
Co?
Brakuje ci czegoś.
Czego mi brakuje, stary?
Jak jesteś na rybach, to czego ci brakuje?
No nie wiem, stary, no może... No może ojca?
Nie! Tego ci brakuje!
A, wędki mi brakuje.
Gdzie masz wędkę?
A, już tutaj szukam wędki.
Wędkę weź, no.
O, mam.
Masz wędkę czy nie masz wędki? O, no jest wędusia! No i to jest to, co potrzebowałeś. Chodź, idziemy.
Dobra, lecimy.
Co jeszcze? Wiem. Co trzeba jeszcze zabrać na morze? No, mów.
No łódkę.
Jaką łódkę? My... Wiesz co? Aż te serio chciałbym się teraz zostawić, żeby sobie jakąś łódeczką płynął. My płyniemy statkiem!
A, to statek, przepraszam bardzo.
Jachtem! Jachtem! To co ty już chcesz? Statkiem jakimś? No niepoważny jesteś.
Dobra, dobra, stary, weź, idziemy po ten jacht szybko i zmykamy stąd, stary, okej? Bo musimy płynąć, zanim zejdzie słońce.
No, wiecie co? Ja zrobię słońce, masz, o. Widzisz?
Dobra, płyniemy, idziemy płynąć.
Dobra, ja zrobiłem słońce, tylko teraz jeszcze tak. Zanim to wszystko, to musimy w ogóle zgłosić, że płyniemy.
No dobra, stary, i co z tego?
A jeżeli się zgubimy, to co wtedy?
No to się zgubimy, stary, no nigdy się nie zgubi.
No ale nikt nas wtedy nie odnajdzie. Chodź.
Pamiętaj, stary, że mech rośnie po północnej stronie.
Mam cię w dupie.
Nie wiem, zarzucisz majtki, w którą stronę będą leciały, tam płyniemy, tak?
Nie było, nie było. Tak, znaczy nie, po południowej chyba był mech, sorry, mech był po południe, północnej czy południowej?
Ale gdzie ty chcesz na wodzie mech znaleźć?
No stary, no to postawimy ciebie na kadłubie i poczekamy, aż obrośniesz mchem.
Na wodzie jedynie pod wodą. Dobra, chodź tu do mnie. Tutaj się musimy zapisać, że płyniemy.
Dobra.
Zapisz się.
No dobra, płyniemy, stary.
Okej. No. I tu się napisamy i tu rybak Mendi.
Albo nie, to jaki rybak? Oficer, kapitan Mendi. O, ty się tam napisz. Albo ja ci napiszę.
Dobra, ja już jestem, Majtek Jeremi.
Majtek.
<laughs> No nie.
Majtek, o.
No nie, no nawet o imię moje.
Majtek Jeremi, tak? Majtek Jeremi. O, masz, dobra, jest. No i teraz możemy płynąć, chodź.
Dobra, lecimy. Wreszcie, na rejs.
Na rejs? Dobra, tylko teraz tak, czym musimy dotrzeć na statek?
No to odpalaj, stary, jakieś autko, dawaj, stary.
Musimy... Jakoś autko. Dobra, laweciakiem.
Laweciakiem, stary. Nie no, po prostu prawdziwy ojciec, prawdziwy stary po prostu, no. Stary na rybach.
No, ale ja specjalnie wynająłem jacht na naszą podróż.
O kurczę, to bogaty stary na rybach jednak.
No, ale jest mały problem.
Co? Co się znowu stało? Jezu, co ty masz same problemy?
Stąd nie można wypłynąć.
No to co musimy zrobić?
Musisz wziąć łopatę i wykopać tu rów.
Ja nie mogę, stary, sam sobie bierz łopatę, naprawdę.
To weź już łopatę. Znaczy, bierz łopatę.
Nie no. Jezus Maria, dobrze, biorę już tą łopatę, tu już tylko spokojnie tam, okej?
Ale to zrobimy na końcu.
Dobrze, ej, stary, bo ci żyłka pierdząca pęknie, już, już.
Masz. Oj, o co się stało? Masz, o, bierz.
Och. Naprawdę ci żyłka pierdząca pęknie.
Dobra. I tam, zaraz, zaraz, ale tam będziesz później kopał, a na razie chodź na statek.
Dobra, idę, stary, na statek.
Albo tak, patrz, ja ci tutaj na statku chodź.
Dobra, panie ojciec, idę już na statek, proszę.
Chodź, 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 tu ze mną.
No.
Tak, tak, tak. I tutaj będziesz musiał wykopać dziurkę.
Mhm.
Tu, tam i tam, żebyśmy mogli wypłynąć na szerokie morza. Ale no to się później za tym weźmie wszystko.
Ale stary, tu nie ma morza.
Chodź, chodź.
To.
No, bo muszę ci wytłumaczyć, o co chodzi. Chodź, jak już wykopiesz tą dziurę, to przyjdziesz tutaj i tutaj zaczniesz gotować mi jedzonko.
No. No. Zaraz, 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 czemu ja mam ci gotować jedzonko?
Gdzie ty jesteś?
O Jezu, ej, to jest stary Bóg! Jak zmieniłem siekierę na wędkę, będąc tutaj w środku, się przeteleportowałem.
Jak to?
No zobacz, stary, tutaj stałem i teraz tak klikam piątkę i teraz coś piątkę.
Nie.
Nie, stary, autentycznie widziałeś się przeteleportowałem, nie, przecież widziałeś, stary, to.
<laughs> No nie wiem, co ty gadasz? Dobra, ja powiem ci tak, już wybaczę ci, że masz jakieś zwidy i halucynacje, ale chodź dalej.
Piątkę. No stary, ale naprawdę zniknąłem, no przecież widziałeś mnie, Jezus Maria.
Następnie będziesz robił za kelnera. Tutaj.
Stary, wiesz co?
A ja będę płynął.
Sam sobie będziesz zaraz robił na kelnera, bo ja zaraz po prostu rzucam ten interes.
Więc, drodzy widzowie, ja odpływam, a ty idź kopać. Idź kopać!
No stary, już idę kopać, może być...
Bierz to kopać. A ja zaraz będę płynął.
Dobra, kopiemy!
Dobra.
Dobra, kopiemy.
Więc Jeremi idzie kopać, a wy widzowie tak samo możecie wkopać łapkę w górę tak dużo razy, żeby aż się zniszczyła.
Ej, to im pomożecie kopać, to im pomożecie kopać, jak zostawicie.
Więc każdy zostawia łapkę w górę i subskrypcję. Ja wam dziękuję za oglądanie. Na razie, trzymajcie się.